Więc z przebiegu dnia byliśmy w Biedrze w Trzebiatowie w tak zwanym międzyczasie. Zdążyłem zrobić jeszcze jakąś sałatkę. No i teraz co robimy? To Robuś mi zasnął drzemkę. Sorry, musiałem trochę wytrzeć. I uważaj, Robuś, na głowę, czy tu się zmieścimy? Zmieścimy. No i teraz idziemy na spacerek na plażę. Znaczy, tak jak wczoraj, czyli na lasoplażę. Idziemy częściowo na spacer po lesie, później pójdziemy na plażę. Mamy kocyk, na chwilę się rozłożymy. Chyba że będzie strasznie piździć, no to wtedy zdecydujemy, że nie bardzo. Ale na razie plan jest taki, żeby sobie rozłożyć kocyk później na plaży. No i sobie trochę posiedzieć, dzieci się sobie podubią w piasku, trochę w morzu. No i tak. Taka sytuacja, taki chillaucik, fajna sprawa.
Suzy, Suzy, siad. I zostań, zostań.
To jest gałąź?
<laughs> Nie, to jest... Nie, gałąź na pewno nie, bo to jest prościusieńkie. Wow, Robuś, ale masz kija fajnego. No. Super!
To jest dokładne wyjaśnienie właśnie tego, co widzieliśmy wczoraj, czyli do rury, do której gadaliśmy. Tą rurą kiedyś popłynie gaz. No i tu jest właśnie Baltic Pipe Project. Nowe źródło dostaw gazu do Polski. Współfinansowany przez instrument Unii Europejskiej Łącząc Europę. Gazsystem.pl i balticpipe.pl. Proszę bardzo. Taka sytuacja. To jest to fajne, że jest tu bardzo dużo ścieżek rowerowych. Różnych alternatywnych, jak widać. Natomiast no u nas Robuś ma jeszcze za mały rower i za mało siły, żeby ogarnąć, mi się wydaje, ścieżkę rowerową po lesie. Ale taką już myślę, że tutaj byśmy pojeździli, bo najważniejsze dla mnie, dla nas jako rodziców jest to, żeby jednak takie nasze rodzinne wycieczki rowerowe opierały się na bazie wycieczek, które gdzieś nie idą przez jakieś ruchliwe drogi czy inne tego typu rzeczy, tylko właśnie przez takie drogi zupełnie nieuczęszczane przez samochody, żebyśmy nie musieli się martwić, że dziecko zaraz nam przez przypadek wpadnie pod samochód, nie? Ale fajnie, fajnie tutaj. Tutaj familiada czeka na tatusia.
Coś chcecie robić? Proszę, no.
Co tam rozdajesz?
Super. Pieski.
<laughs>
Tak, śmieci.
Siema, cześć. Cześć, Fredzi Gregio. Już teren wojskowy. Strefa chroniona. Podwójny płot.
Wow. Ale głęboki bunkier.
Piwnica, jakby poszliśmy tam i tam i tam i tam daleko, to by zauważyliśmy, że tam
Ta, może tam pompę mają.
Dobra, idźcie zobacz.
zombiaka i by nie mogliśmy uciec.
Niluś, Niluś, złaź. Niluś! Gdzie tam? Chodź, Łazie.
One są tam daleko, aż tam. No bo tutaj jest wejście i tam jest jakiś korytarz. Ja bym tam bardzo chciała pójść.
No to idź, Rusia, idź, idź, zobaczysz, powiesz nam potem.
Jaka jazda. W ogóle to jest taka trzcina ścięta w ten sposób i uformowana w tego rodzaju. Ale fajne. Ale to fajne. Wow. Ale super. To jest dobra opcja w ogóle. Ta Polska jest naprawdę fajna. Co za jazda. Po co to ktoś tak robi? Macie jakiś pomysł, to piszcie. A tam małżonka z pieskami. Dzień dobry, a kto tutaj? Kto tutaj? Kto tutaj tak pięknie sobie siedzi? Kto tutaj tak sobie siedzi, leży? <laughs> Arniś ty.
Ja. No tu
O, no Fredziu. Tu siedzi. Widziałem, jak pięknie to narysowałaś.
No, a jest tam Fredziu?
Zrobiłam
Halo, halo, Fredek
Wow.
Jest.
Wow. Pięknie to zrobiłaś, Nilusiu. Arniś, to, Niluś też ci się to podoba, Niluś? Nilson? Niluś?